W pięć minut. No, niezbyt wyszła, możecie nawet zobaczyć. No, nie wyszła <laughs> zbytnio, więc no. Teraz robimy inny. Yy, nie wiem jeszcze jaki. Mam takiego, nie wiem, ludzika, który się będzie poruszał. Bo wcześniej nic nie zrobiłem w te pięć minut, więc <laughs> nie może wyjść, ale tam jakieś ładne ten zrobię i t p. No to nie. Godziny. Dobra. I wiadomo, pliki już mamy ogarnięte. Czekaj jeszcze raz. Dobra, już mamy czysty projekt. I zaczniemy od robienia sprite'a. Czyli takiego ludzika, który jakby się nie porusza, nic nie robi. Tylko tak wygląda się tam. I nie wyśmiewajcie się, że źle to wygląda. Bo ja się już przyznaję, że to będzie źle wyglądało. Że będziecie się z mnie śmiali w komentarzach. Pasa robimy. O! No teraz to wiadomo, że coś źle. Czy jakieś... O! <laughs> Super. Super się bawię, robiąc takie okropne... To... Co ja robię ze swoim życiem? Dobra, nieważne. Ja już nie będę narzekał. O! Fajne oczka będą przynajmniej. Hmm? Wyszło nawet. Nie, no nie mogę być dokładny, bo to w godzinę przecież jest gra gościu. Dobra, jest sprite, nieważne. Okej. Okay. Dobra, ja chciałem kliknąć, ale... Ech. Wstrzymałem. Notatkę zrobiłem, Jezus. Usuń. Otwórz. Obiekt. No i z programowania chyba nie będziecie się ciekawili, więc będę pokazywał jakieś fajne ten, yy, wycięte rzeczy, ale to tam mnie ciekawi, więc pełnego ten nie nagram, bo wtedy by ten film trwał serio godzinę. Oczywiście zapomniałem dać ten sprite'a mojego, żeby w ogóle Że w ogóle ten grubasek był na ten planszę, więc dobra, jest już naprawione. Pierwszy kod zrobiony, drugi kod zrobiony i trzeci dodatkowy kod zrobiony. Więc jeszcze zmienię kolor naszej. Au. Dobra, okej. I zobaczymy, jak wygląda nasza gra. O, super. Super projekt. Super. No, bardzo fajny projekt jakby. Co tu mówić? Jeszcze tylko jakieś dodatkowe rzeczy zrobić i... No jak coś, to pod escape mi się gasi. Nie działa. Dobra, zobaczymy, czy coś... To nie ten... Dobra. Zamiast... Zamiast... Hmm. Zamiast... Es... Escape to napisałem end. I klikałem coś escape. I wreszcie rozwaliłem komputer. No super. Dużo tych przycisków mają. Tro trochę przesadzone. Dobra, sprawdzamy. Teraz. No i co? Escape. Dobra, teraz działa. Yy. I pierwszy kod zrobiony. Jakby, no mówiłem, że trzy kody, ale pierwszy jakby jest zrobiony w skrócie. Yy, więc jakby możecie sobie popatrzeć, możecie cofnąć i popatrzeć, jaki to był kod. Co jeszcze? Może jakieś chmury zrobimy? Nie ten, nie to. W sumie to... Mógłbym ci powiedzieć Unity Particle System, ale nie, to jest Game Maker Particle System. Dobra, dobra, wszystko git. A co taka animacja? Jaki kolor? Dobra, patrzymy. Będzie jakby przedstawianie wszystkich możliwości tej, tej super bardzo mm, realistycznej mm, Ten dwa D. Oj, zapomniałem, jak się steruje. Jakby wcale on nie wygląda źle. Wcale on nie wygląda, jakby był, jak, jakby uciekł, znaczy nie, jakby był po prostu taki bezmyślny. I wcale się nie śmieję z tego Unity Particle System. Jezus, zapomniałem dodać skoku. Chwila. I trzeci kod zrobiony. Dobra, sprawdzamy. Mm, działa? Nie za bardzo. Ale można jeszcze do, pójść do tego, tego efektu. <laughs> Zbugowałem moją gierkę. Dobra, koniec grania. Robimy. I piąty kod zrobiony. Dobra, sprawdzamy. Działa. Shift. Działa.
Mogę ci zaproponować zupę pieczarkową.
Działa. Git. Dobra, trochę poukładamy nasz tam. Ciekawe, jakby to przechodziło przez tak tam. Dobra, patrzymy. Taka. Znowu żeś rozwalił. Znowu żeś zwalił. No dobra, może przechodzi, ale no nie dogonię. No to zła ta gra. Jeszcze raz muszę trochę poprawić. Nie poprawię tego, tych błędów wszystkich, bo to jest w godzinę i zaraz mi się gra skończy. Więc robimy y, chmury. Teraz tego też się nie wyśmiewajcie. Proszę, no. Nie wyśmiewajcie się z tego. To wcale nie wygląda jak buzia, no. To wcale tak nie wygląda. <laughs> Jeszcze lepiej. Dobra. Trochę nie wychodzi mi to. Dobra.
Dobra. Robimy. Mamy super chmury. Wow. Wow. Normalnie się zapłakałem, nie? To, to gdzieś w grze. No ej, aż tak źle to nie wyszło, nie? Dobra. Ten film mam zaplanowany, że trwał dwanaście minut. Dobra, patrzymy. Jak to wygląda. Okej, no. <laughs> I będzie. To jest fajna gra, no. O! Ui! Dobra, robimy. Robimy dalej. Może nawet szybciej mi się uda tą grę zrobić. Ile jeszcze czasu zostało? Eee. O, to jeszcze dużo. Coś jeszcze się da. Dobra, poprawię kod. Kod poprawiony. Nie działa. Odwrotnie zrobiłem, czekaj. Lewo. Lewo. No ja nie.
Bartek, bo cię okradną.
Sorry. Chwilę, jeszcze tylko chwilę, ja za... Po coś idę. Wołają mnie, słyszycie? Problemy techniczne mamy. Ale to tak po cichu mówię. Muszę szybko iść. Pewnie jakieś pączki. Będę gruby jak ten Sprite. <laughs> Niepotrzebne problemy techniczne zamiast pączków były... E, ten, jak to się nazywa? Hmm...
E... Dobra, nieważne, sprawdzamy, czy to działa. No. Czy tu jest dwadzieścia... Chwilę, chwilę. To nie pasuje. Tu jest dwadzieścia dwa. To powinno też dwadzieścia dwa być. Hmm, co? Działa? Działa. Dobrze. Yy, nie mam chyba już nic do roboty. To powiedzmy, że gra w trzydzieści minut. Bardziej to w trzydzieści minut, ale ja się trochę zawinąłem w czasie. No dobra. Yy. Mhm. Dobra. Co jakby tak... A co jakby tak, jak nacisnę spację? Albo jak... No to grawitację. Ustawiłem grawitacji. Ty. To może dobrze wyjść. Dobra, nieważne. Mm. Grawitacji jeden. Dobra, zobaczymy. Mm, mm. Nie pasuje tutaj. Taki kod. Może jakiś dźwięk damy. Chwila. Jednak nie dodaję dźwięku. Mhm. E, dobra. Dobra, usuwam dźwięk, bo jednak nie. Mm. Okej. No chyba koniec, bo przecież nie mam nic, to tutaj nie można nic zrobić.
Zatrzymałem się w czasie. Chyba podzielimy to na dwie części i piszcie w komentarzach, co mam zrobić. Yy, mm, jakby to na części trzeba pozaptować, tak? Po piętnaście, po szesnaście minut. Piszcie w kom- pomysły w komentarzach, co jeszcze dodać do tej. Sorry. Tutaj sub... Jezus, debugowanie włączyłem. Dobra, nie proszę. W tej super grze. Więc piszcie w komentarzach, co mam robić. Bo nie wiem. No, widzimy się w drugim odcinku. Może będzie tak dużo ten, że już dzisiaj może nawet będzie kolejny odcinek. Nie wiem. To zależy od was. Ile komentarzy będzie na pomysły. No ale chyba bardziej jutro, bo nawet nie będę miał czasu. No to elo, widzimy się w kolejnej części, albo, albo jak nawet nic nie napiszecie, to w kolejnej części Minecrafta. W tej serii, no mojej, nie? No to elo.